Dzień dobry. Miał być techniczny vlog. Nie, nie jest techniczny. Jesteśmy na kempingu. Dodatkowo ledwo zdążyliśmy się rozłożyć. Słuchajcie, dostajemy wiadomość, że jedzie ktoś do nas z bardzo daleka, a nas nie ma w domu. W związku, tu, w związku z tym przyjadą tutaj do nas, ale musimy ich czymś przywitać. Zrobimy kociołek, no bo co można na kempingu zrobić? Mamy kupę roboty, muszę to szybko zrobić, więc popatrzcie. Zresztą to nie będzie wszystko w tym vlogu. Będą ryby, będzie gotowanie, dużo, dużo będzie się działo. Dobra, zaczynamy. Najpierw rozpalamy brykiet, żeby zrobić mięsko do garnuszka.
Niech się dzieje. Ojej, wola niebios. A ja e, troszeczkę późno, bo późno, ale zbieram się i idę e, na ryby. Muszę to zrobić inaczej niż zazwyczaj. Zapewne jak zauważyliście, lubię stać bardzo blisko przyczepą, tak żebym był praktycznie e, przy samej wodzie. Tutaj się to nie udało, ponieważ place, które są tak blisko wody, są obsiane trawką, żeby na przyszły rok wyrosło i nie można sobie ich wynająć. Więc ja pakuję się, zobaczcie, do tego. Zaraz rozłożę wózeczek, wszystkie sprzęt, cały sprzęt wędkarski biorę i idę nad wodę. No to chodźcie. Spakowałem się, <laughs> zobaczcie, śmiesznie to wygląda. <laughs> Ale nie muszę tego nosić, tylko sobie pojedzie to na kółeczkach, więc dużo wygodniej. Dlatego tak sobie to wymyśliłem. Dobra, to jadę teraz nad wodę, zaczynam się rozkładać i mam nadzieję, że coś złapię. Trzymajcie za mnie kciuki. Eee, tu nie wiem, czy pamiętacie, złapałem tego pięknego szczupaka. Eee, może się uda znowu. Zobaczymy. Kurczę, idę z tym wózeczkiem, zobaczcie, jak, jak kloszard w Nowym Jorku. <laughs> Tak mi skojarzyło się, nie obrażając oczywiście nikogo. E, no ale dotrę, doniosę wszystko i nie będę musiał kilka razy chodzić. Bo jednak kawałek jest, żeby biegać w tej z powrotem. Jak widzicie, pogoda jest po prostu żyleta. Jest mega, mega fajnie ciepło. E, jestem już z Asią zresztą. No tu, tu, tu jest Asia, tu. Już na łowisku. Sprzęt rozstawiony. Teraz tam troszeczkę zanęty przygotuję i będziemy próbowali złapać karpika, ale i szczupaka. Mamy taki sam zestaw jak w zeszłym roku. To znaczy pierś e, z kurczaka na kotwiczkę i do wody. I zobaczymy, może się uda drugi raz. Byłoby miło. Albo nic znowu nie złapię. I wtedy nie będzie miło. <laughs> Nie zdążyłem wam nagrać, <laughs> ale ładnego okonia e, złapałem. Fajny garbusek. Spory. Naprawdę, zobaczcie. Ach.
Ucieka mi. Taki całkiem, całkiem już. Będzie można go usmażyć. Okonki bardzo, bardzo smaczne ryby. Spójrzcie, nie mam drugiego okonka. Taki jed... ten sam rocznik chyba taka wielkość, więc już chyba kolacja będzie. Takie dwa okonki. Będzie co pojeść. Nieśmiało bierze.
Mhm.
Chciałaby, ale się wstydzi. To tak. Dzień dobry, kolejny poranek. E, I znów nad wodą będę dalej próbował łapać rybki. E, wczoraj dwa okonki, ładne, fajne. A dzisiaj dalej będziemy próbować. Joanna zaraz też przyjdzie. Ja już powoli wszystko rozkładam, wszystko przeciągnąłem tutaj jak na tym wózeczku, jak bezdomny. <laughs> I będziemy próbować połapać, co? Później może pójdziemy gdzieś na jakąś kawkę. E, coś może pokażemy wam kemping, bo my już byliśmy na nim kilka razy, ale nigdy wam chyba nie pokazywaliśmy tego kempingu, więc chyba czas pokazać wam, jak tu wszystko wygląda. Jest dość fajnie. E, myślę, że co niektórzy z chęcią tutaj przyjadą, co będą mieli bliżej oczywiście. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny okaz e, Asia znalazła przy samej ścieżce. Piękny. Zaraz go zerwię, nie pozbawię jej tej przyjemności. Ale naprawdę jest duży, zaraz zobaczycie. Naprawdę ładny. Musi się tu przedrzeć.
No muszę być do krzakory.
Ale Asia jest dzielna.
Oczy mi wchodzi.
Piękny, zobaczcie.
Patrz, jaki ładny kozioł. Przepiękny.
Już dawno takiego ładnego nie widzieliśmy.
Bardzo ładny.
Coś czuję, że Joanna zaraz pójdzie na grzyby.
<laughs>
A myślę, że pewnie tu są.
Ty na ryby, ja na grzyby.
No i to tak.
Zobacz.
I tam następny, ale chyba coś mu tam spleśniały jest albo coś.
Tam. Nie, albo liść, albo liście, coś, czekajcie, podejrzewam.
No, mówiłem, że Joanna zaraz nazbiera grzybów.
Ojej, jeżyny tutaj.
<clears throat> Ale jest, zobaczcie, przedziera się, przedziera się. Jest, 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 mago, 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 jest, jest, jest.
Czekaj. Ale jest spleśniały.
A nie, no niestety, spleśniały.
Nie będziemy go brać.
Nie, a.
Niech się rozkłada.
Trudno, ale mówię wam, że Joanna idzie już zaraz na grzyby. Niech idzie, ja zostaję na rybach. A, jedna wędka już rozłożona.
I piszczy.
Na karpia. Będziemy czekali, może się złapie jakiś karp. Wczoraj dość mocno zanęcone. A tutaj za chwilę dru- drugą wyrzucę sobie na szczupaka, na suma. Ciekawe, co się złapie. Najpewniej nic, nie? Ale...
Tu Dieselkowi posłanie.
<laughs> Ach, dla diesla, żeby nie było, żeby nie było mu mokro od ziemi, więc on się na tym kładzie.
Bo jemu jest zimno zawsze.
Jest mu cieplutko.
Już zobaczcie ten błysk w oku Joanny. Ona, ona już idzie na grzyby. Ona lubi na grzyby chodzić, ja mniej.
Taki się nie zgubię tutaj.
I jest duża szansa, że się nie zgubi. To nie jest, że się nie zgubi. To jest duża szansa.
Bo jak nie wiecie, ja się gubię wszędzie po prostu. Wszędzie. Ja nie mam orientacji kompletnie w tym.
I teraz wychodzi na to, że Joanna nie ogląda vlogów.
Czemu?
Bo było... Ach nie, przepraszam. Przepraszam. Ogląda, ogląda. Eee, w jednym z materiałów było to mówione, ale ten materiał nie trafił na vloga, ponieważ tam był błąd z kamerą. <laughs> Większość było w slow motion nagrane. Próbowałem to rozciągać, podkładać głos, ale tego, nie wiem dlaczego tego głosu nie mogłem nigdy wkleić. I dlatego wy o tym nie wiecie, a nie, że Joanna nie ogląda vlogów. Ogląda, ogląda. <laughs> Wróciliśmy z ryb już do przyczepy. Asia pomału zaczyna lampki ściągać wieczorem, co robią nam to nastrój, ponieważ zwiniemy dzisiaj markizę, bo rano będzie mokra i później będzie taka zwijana mokra, więc to, to, to nie jest zbyt dobre. A teraz jest sucha, więc ją zwiniemy. Ale nie, nie, jeszcze, jeszcze wiecie, za chwilę będziemy szampurki robić, no obowiązkowo, bo nie robiliśmy jeszcze. I e, no trzeba sprzęt popakować już, bo wędkowania już nie będzie na tym wyjeździe więcej. Więc tak pomału, lekko się zwijamy, ale jeszcze nie do końca. Jeszcze będziemy tutaj delikatnie świętować kulinarnie. <laughs> Nie będzie co prawda dzisiaj kociołka, ale i tak będzie smacznie. Fajnie się jedzie na kemping, <laughs> na ryby. No już markiza, jak widzicie, jest zwinięta, ładnie przetarta do suchego. Ale teraz muszę to wszystko pozwijać i upakować w samochodzie. To jest najgorsze. Uwielbiam jeździć, powędkować, ale to zwijanie tego wszystkiego to jest koszmarne. Szampury się robią. Myślę, że mój mistrz grillowania Mariusz będzie dumny ze mnie. Mariusz, oczywiście pozdrawiam. Małgosia, Łukasz, Mateusz i makarony. E, radzę sobie jak mogę. Nie mam takiego specjalnego grilla, jak oni mają, więc robię to troszeczkę inaczej, ale jakoś sobie radzę. Zobaczcie, więc e, powiecie, że szaszłyki, coś podobnego na pewno, ale te kawałki mięsa są zawsze duże. E, teraz akurat mamy kurczaka, e, to znaczy udka bez kości, a przeważnie rzucamy tam sobie jakąś karkóweczkę czy coś takiego, też dość spore kawałki. Smakuje to zupełnie inaczej, one są soczyste, one nie zdążą od, oddać tej, tej, tej wody z siebie, więc są bardzo fajne, zupełnie inaczej to smakuje. Spróbujcie, naprawdę warto.